Cześć, witam was kanał Kury i Kaczki Ozdobne. E, dzisiaj tak w tytule e, głównie prześwietlanie jaj. E, z takiego powodu, że ostatnio po prostu, znaczy ogólnie nie prześwietlam jaj. E, zawsze chcę, żeby to była niespodzianka, ale ostatnio zauważyłem, jak kura zeszła z jajek, że po prostu są one brudne dosyć. Znaczy zeszła. Właśnie tak sobie przykucła, więc dokładnie nie widziałem. E, no i już wam pokazuję, co się stało. Kura po prostu, teraz już tego nie widać, bo wysprzątałem gniazdo, ale po jajkach widać, bo tak dokładnie nie da się. No, coś oczyściłem, to oczyściłem, ale dokładnie tak się nie da oczyścić. No i po prostu jaj jest dwanaście, a było ich wsadzonych czternaście, czyli prawdopodobnie, znaczy no na pewno, bo były po prostu skorupki. Kura zgnietła dwa jajka, które ubrudziły resztę jajek, no i też prawdopodobnie narobiła do tego gniazda, co jest dla mnie, no po pierwsze nowością, że kura coś takiego może zrobić w gnieździe, bo raczej mi się to nie zdarzało, czasem tam pękały jajka, ale to tylko jajka. No ale, znaczy wiedziałem o tym, że po prostu tak może być, ale nowością jeśli chodzi o moją hodowlę, bo u mnie tak nigdy się nie zdarzyło jeszcze. Ale co mogę powiedzieć takiego teraz wesołego na ten temat, że wszystkie dwanaście jajek jest zalężonych, więc mam nadzieję, że wszystkie dwanaście jajek dotrwa do końca, że kura, kura już po prostu ich nie zgniecie, no bo po prostu wtedy to byłoby już bardzo źle i oceniłbym ją na bardzo złą kwokę. No na razie wiadomo, nie ma u mnie jakiegoś, jakiegoś plusa żadnego na razie. No i tylko tyle co, że siedzi. Jeszcze z nim nie zeszła. Ale zobaczymy, no jeśli by wyklułoby się tych dwanaście, to no to jeszcze nie by, no to jeszcze nie byłaby taką złą kwoką. Tutaj ona siedzi. Ja może zrobię cięcie, wrzucę ją na gniazdo i zaraz do was wracam. Jesteśmy już z powrotem. E, w tle, może w złym momencie właśnie włączyłem, bo w tle syrena strażacka. E, ale mam nadzieję, że tego na filmiku tak bardzo nie będzie słychać. E, a kwoka już siedzi. No, tak jak mówię, mam nadzieję, że dosiedzi do końca. E, tutaj jeszcze mam taki jeden problem, że nie dokładnie po prostu pamiętam, jaki jest jej termin. Ale myślę, że za około tydzień, coś takiego. Chyba w następną środę bodajże. Lub no coś takiego. Coś takiego, a dokładnie wam nie powiem.
I co? To chyba wszystko o tej kurze. Możemy jeszcze zrobić małe cięcie i zaraz widzimy się u kurczaków. No i jesteśmy u kurczaków. E, to tylko taka mała, mała scenka, e, żeby się z wami pożegnać. Bo więcej będę mówił oczywiście w tej serii o kurczakach. A tutaj chciałem, żeby tylko, żebyście je zobaczyli. E, I tak zapowiem następny odcinek e, z serii kurczaków. To będzie e, sprawdzanie e, płci u tych młodych kurczaków. E, jakieś tam typy już mam. U starszych wiecie. E, no i co? I to chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!